Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Młoteczka.
Jestem... A Kina jest brzydka i zielona.
Jestem zielona, bo jestem chora. Zresztą obie jesteśmy chore. Miało nie być w sobie teraz burdla, miało nie być, moi Facebookowi dostali informację, że może nie być, bo coś się jebie, ale coś się naprawiło się, w sensie się naprawiło, no. No bo się najpierw się nie bało, że się się zjebało, a później się nie bało i się naprawiło. E, także burdel jest, tylko my chore, ale stwierdziliśmy, że sobie nagramy. Zresztą ja miałam chcicę na burdla, więc...
Tak jest. Poza tym dałyśmy radę nagrać Simsy na choraku, to damy <laughs> radę nagrać burdla na choraku.
Tak, i burdla. Biorąc pod uwagę, że my jesteśmy chore przez całe życie i to na głowę, to...
<laughs> Żeby tylko na głowę.
No, <laughs> dokładnie.
Rób nam samochodzik.
No robię tak, tylko muszę kolor wybrać, hello.
Ale grzebiesz się, no.
No kolor muszę wybrać, żeby był ładny. Czekaj, gdzie...
Tuczo i tak będzie brzydki.
Nieprawda. Gdzie my jedziemy?
Prawda.
Na dół tam.
Nie wiem. Ej, bo jeszcze musimy gdzieś dalej przejechać. Ja...
A coś sobie zaznaczyłam w ogóle całkiem niepotrzebnie, czekaj. Da się to jakoś kurwa odznaczyć.
Nie wiem. Nie wiem, co sobie zaznaczyłaś. Ale coś tu do nas wiesz.
No już, już jadę. Tylko ja w sumie nie wiem, czy ja dobrze jadę.
Dobrze jedziesz chyba.
Chyba nie. Ale...
Do dechy. No, do dechy, a nie po ścianach.
Ale ja lubię do, po ścianach do dechy.
Możesz jechać po asfalcie?
Nie? <laughs> Jak widać, nie.
Ale nie, Kina będzie prowadzić, bo Młocia nie umie.
Tak, Kina super!
Jedź!
A co robię?
Na razie to się rozbijasz po czymś.
Się nie rozbijam się, tylko się zastanawiam.
Czekaj, zerknę na mapę.
No...
Hmm.
Teoretycznie jakbyśmy tutaj się miały przetentegować przez to, a to...
Wydaje mi się, że...
Ty nie no, młotka, bo tam jest...
Nie, no nie przez to, bo musimy gdzieś na prawo jechać.
Gdzie na prawo?
Tam jakoś. Tak jakbyśmy musiały tu i teraz tu jakby w prawo spaść na dół. Tak, i teraz jeszcze raz w prawo.
No.
Nie tu w prawo. Dobra, może być tu. I teraz w lewo.
Gdzie w lewo?
O tu, przed siebie. Nie ma nic?
Czekaj, bo ty... Średnio. A.
O, i teraz na tą drogę.
No właśnie taki mam...
Okej, i tutaj gdzieś jakoś w lewo teraz?
W sensie w prawo chyba.
O, zależy jak w ten, jak patrzysz. I teraz tutaj gdzieś.
A teraz tutaj to już chyba musimy wysiąść się, obawiam się.
Dobrze.
Hmm.
To jest gdzieś tam w, ten, w tych skałach.
Tylko jak tam się dostać się?
A może tędy popatrz, tutaj jest jakaś taka ścieżka górska.
Dobrze, skarbie, to biegnę za tobą.
No nie mówię, że biegnę dobrze. <laughs>
No to na pewno, ale... Gdzie ty jesteś? Ja myślałam, że ty chcesz strumyczkiem.
O, i tędy jakoś.
No chyba skarby nie wiesz.
Chyba nie. Chcę po skałach łazić.
Mhm. Wieloryb na skale.
Ja walet, nie widzę, gdzie mam wskoczyć.
A, spadłam! Nie!
Dobra, ale to może ja tam dojdę i wtedy kliknę.
Tak, dojdź i kliknij.
A ja mam wrażenie, że to nie, nie tędy. To chyba jest jeszcze wyżej, czy nie?
Właśnie nie wiem. Nie bardzo...
Tam są takie...
Skarbiec jest tak jakby pod tobą teraz.
A, tam gdzie ta beczka taka.
No. Przynajmniej tam się coś świeci, więc... Myślę, że to może być tam.
Jakie my jesteśmy ci pelajdy!
Co?
Tutaj jest normalnie droga do tego miejsca, tylko że kuźwa naokoło jakoś.
Gdzie? Dobra, nie wiem, klikaj tam.
Czekaj, czekaj, ci oznaczę tą drogę.
Ale dojadę tam autem, czy mam cisnąć z buta?
Tak, tu jest nawet, wiesz, pobranie samochodów jakby.
Wiesz co, skarbie, to weź samochód, przyjedź po mnie.
Dobra.
Bo ja się będę gubić trzy dni. Wiecie, czasem trzeba i dać takie poczucie, że a, bo ty super, ty możesz jeździć autem. I tak dalej. No, tak to już bywa w małżeństwie.
Po prostu myśmy sobie, wiesz, nie odblokowały tu drogi do przejechania.
Ale my super, pamiętajcie o tym.
Jak, jak te torby ostatnie, słuchaj.
Jakie torby, my super. O kurwa.
Dobrze jadę do ciebie?
Nie wiem. Bo ja tu mam skrzynki do zebrania.
Ty tam polazłaś.
Bo skrzynki są do opitolenia.
Ty nie opitalaj skrzynki, tylko dupę tu ładuj do mnie.
Ale tu są skrzynki.
Ej, no bo strzelają do mnie.
No dobrze. Y jakby ci to powiedzieć, skarbie jest little problem.
Padłaś.
No, utknęłam w pewnym miejscu. Ale może stąd wyjdę? Tylko mnie tu tak leją, wiesz, i...
Czekaj, przejadę przez strumień.
Nie, tutaj nie wjeżdżaj, bo...
Ale dobrze, ja stąd wyjdę, ja stąd wyjdę, bo ja wiem jak. O. Widzę, że sobie świetnie radzisz.
No bo... A!
Wjeżdżając w znak. Ła! Jedź. Co to kurwa było? No skarbie... Do przodu! Gdzie ty jedziesz?
Dobrze jadę.
Dobrze. To podobno ty wiesz, gdzie to jest. A rzeczywiście to jest droga, lol.
Siadaj.
Dobrze. Jak widzicie, trochę zmieniłam wygląd mojej postaci, ale nie wiem, czy nie wrócę do starego. W sumie na tych...
Brzydki jest.
No, też mi się średnio widzi. To będziemy go zmieniać. Się nie martw, skarbie, zrobię wszystko, żeby ci się podobać.
Dobrze.
Chociaż nie, no, różowej siebie nie ustawię. Kurwa! Będzie mnie tu tłukł, dziad jeden.
Bazukę ukradłam. Ale słabą masz lepszą.
Bardzo ładnie. Pamiętaj, żeby jak coś, to mi tą snajperę zostawić.
Hmm?
Słuchajcie, ostatnio prawie przeszliśmy arenki, nie? Po prostu umarłyśmy tak lamersko, że, że żal.
Z dupy totalnie. A to chyba było zmęczenie.
Tak, wtedy już było zmęczenie, bo to było po, po nagrywaniu iluś tam odcinków i, i um, umrzyłyśmy po prostu na zmęczenie.
Patrz, jaki ładny totem z grzyba.
Śliczne. Jak sobie kiedyś będę miała grzyba w łazience, to
Też masz taką ładną broń srebrną, czy nie?
jaką srebrną broń?
Tam się kręciła taka.
A nie, nie wiem, co mi się kręciło, bo powiem ci szczerze, nie zwróciłam na to uwagi. Ja się jakoś tak zawiesiłam się.
Ale my znamy to miejsce, myśmy tu były kiedyś.
Jest tu coś ciekawego. Hmm.
Ja się pytam, dlaczego nie miałyśmy odkrytej tej drogi, skoro to jest dobrze znane nam miejsce.
Skarbie... Nie, to nie jest nam dobrze znane miejsce.
No jak nie? No popatrz na mapę.
Ty no rzeczywiście. O lol. Ale ja tak... Ku kurwa. Co ja mam za broń w ogóle? Jaki ona daje efekt? Odpala chyba. Dobra, never mind. Ciku, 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 ciku.
Zaczyna się wydawanie dziwnych dźwięków, ale co tam?
No to jest tutaj, gdzie ten, że nam, gdzie nam snajper nasz pomaga.
Ej, ja nie kojarzę tej miejscówki. True story. Może to jest kwestia gorączki, ale...
Oj, bo byliśmy tu dawno temu.
Dawno temu to byliśmy w trawie, wiesz?
Czekaj, czekaj, to chyba nie tędy.
No chyba nie.
No, trzeba naokoło.
Dobra. <clears throat> Ciśniemy z młocią naokoło. Bo dlaczegoż by nie? Skoro możemy. A jak możemy, to jest dobrze.
Z lenistwa.
<laughs> W sumie to jest kolejna choroba, którą mamy. Obie.
Ej, naprawdę nie kojarzysz tego miejsca?
Naprawdę.
Patrz, jaki ten, smakowity kąsek.
Coś mi się... W sensie, że ty?
W sensie, że się zjarałam, ale popatrz, jaki tam jest... O, a to jest ten gościu, który nam pomaga.
Prawie płody. No, tego gościa kojarzę, ale nie wiem, lokację średnio.
Patrz, jak ma wszystko ładnie rozpisane tutaj. Dobra, to gadam z nim.
No, gadaj z nim.
Coś tam o krap-trapie mówi.
Znowu latają jakieś... Jezu, ja nie chcę nic z crap-trapem.
Obawiam się, że będziemy musieli coś ten...
Mnie interesuje, gdzie ten przydupa z lata, co nas tu atakuje.
Ej, czemu nam nie zaliczyło, że go znalazłyśmy? Ja!
Nie wiem.
Zrzuciło mnie!
No nawet mi nie mów.
Dobra, biegnę jeszcze raz.
Tam Syrilium upadło, podnieś.
Gdzie upadło Srilium?
<laughs> No gdzieś tu na dół.
A jest.
Ale chyba już też mogę zeskoczyć.
Might have something later. I got nothing.
No, bo on już nie chce ze mną gadać, także lecę do ciebie.
Trzeba teraz coś zrobić, jakieś mądre rzeczy. Czekaj, bo mi jakieś itemy tutaj wypadły. Ja zobaczę, co to jest, bo chyba coś dla ciebie było.
Uuu, daj.
Ja, na pewno się ucieszysz.
Co to jest? No średnio. Na bazuka. A lepszą. Skarbie, nie wiem, wziąć i sprzedać, czy sobie to podnosisz, czy...
Weź i sprzedaj to. Cholera.
Dobrze. Syrilium mi się przyda, bo troszkę sobie za Syrilium znowu nakupowałam. Przy okazji mam już cztery granaty. Muszę przeinwestować w granaty, bo ja lubię granatami napierdalać.
Uuu.
Zwłaszcza na arence się przydają.
Granaty, dobra sprawa.
U, nice.
Dobra.
Dobra, skarbie, co my tutaj kombinujemy teraz? Bo my jak zwykle po prostu mamy...
Zerknę na mapę, bo my mamy gdzieś tu biec gdzieś w tamtym kierunku. Więc ja proponuję tu zeskoczyć.
No to... Tak. Zeskoczyłam ci na łeb, wiesz o tym?
A, to tak, tak to już jest, że mi po łbie chodzisz.
No cóż, takie życie, nie można mieć wszystkiego. I kasiurka, coś tu się nie otwiera się, dobrze.
To jest to miejsce, co myślałam w poprzednim odcinku, że tam będziemy.
Czyli tutaj się czegoś dowiem, tak? Tak to było?
Jeżeli to jest to miejsce, o którym myślałam.
<laughs> Jezu, jak ja ją kocham, słuchajcie, to jest po prostu amazing. No, to jest to miejsce, o którym myślałam, to tutaj się czegoś dowiem. No, jeżeli to jest to miejsce.
Aj, no bo ja nie, nie jestem tego pewna.
Nie, no to pewnie tu się nie masz co przejmować, skarbie, naprawdę.
No nie pamiętam, żeby tam były roboty wtedy, ale dobra.
Ale przecież... Dobra, never mind. Dobra, może moja żona jest lekko głupia, ale co tam, kocham ją.
Nie, że głupia, tylko zakręcona.
W sensie skleroza, już wiecie, ten wiek. Ten... Srilium!
Lilium!
Ja...
Mamy nikogo nie zabijać, bo muszą być ten, posiłki.
Co?
No.
Jak mam nie zabijać?
Nie do końca rozumiem.
Nie cudzołożyć jeszcze kuma ma.
A nie, mamy znaleźć tych, popatrz, mamy...
Mogę do niego strzelać?
Tak, ale niech on się nie, nie, nie umrzy. Tylko mamy ich, wiesz, skaleczyć, nie?
Sorry. To kaleczuj ich, bo ja ich pozabijam.
Kuźwa, <laughs> za dobre jesteśmy.
No. Dobra, czekaj.
Dobra, już go bardziej nie lej.
Nie leję go, nie leję go, spoko. Ja się boję, żeby go nasze doty nie zabiły.
Nie, nie zabijaj go.
Nie, skarbie... No ale tego to żeś...
Już, już są trzy wounded. No nie. Nie podnieść.
Aj, chętnie cię pomacam dzisiaj.
O! Ranię go.
Chodź.
Bo ja kryty walę, już wystarczy.
Ale spokojnie, co ty się stresujesz?
Ej, no bo ja kryty walę i wiesz.
Ale już skarbie można w nie strzelać.
Dobrze.
Chyba, o ile dobrze... Do... Do...
Co za debil mi tu w skarba strzela. Niech se swoją żonę znajdzie, a nie tu bije moją.
Pokarałam ich z bazuki.
Ślicznie. Dziwne dźwięki ten pan wydał, wiesz?
No jakby się zakrztusił.
Kwasikiem?
Znaczy ja nie jestem pewna, bo takie krztuszenie mi się kojarzy z czymś innym, ale to wiesz.
<clears throat> Ale chyba, że tam kolega go wcześniej, wiesz. I mu, nie wiem, zostało. Kto zrozumie facetów w dzisiejszych czasach? Panowie. Was się nie da zrozumieć.
Głupie roboty potrzebują dwóch krytów aż, no.
Hmm. Skarby tu są fajne rzeczory, tylko trzeba będzie znaleźć jakiś kabel albo jakiś sposób, żeby to otworzyć. Bo ja chcę się tu dostać, wiesz?
Ja niech ja się temu przy...
Obawiam się, że...
Nie no, w ten sposób, znaczy możesz próbować w ten sposób, nie, nie ma problemu.
<laughs> Ja się domyślam, <laughs> że tak mogę próbować. Ale wiesz, po prostu tam, tam jest tyle fajnych rzeczorów, że...
Może tą drabinką jakoś, ale...
No właśnie się tak zastanawiam. Ja ogarnę, ja super.
Jakoś na kontenery najpierw trzeba wskoczyć.
Najpierw. Ja już ogarnę.
Okej.
Kina super. Tutaj są skrzyneczkory. No tam pozgarniam amunicję.
Jakiś guzik, coś, dźwignia.
Nie, kabel, który wiedzie jeszcze wyżej. Zaraz to spróbuję.
A z góry nie widać tutaj czegoś do rozwalenia?
Rozwaliłam, zobacz, czy się wyłączyło się.
Nie!
Dobra.
<laughs> Chodź!
No przecież skarby, jak ja słyszę takie twoje nie, to przecież jestem tutaj pierwsza, tak? Czekaj, gdzie ja mam tą broń tutaj? Nie, to jest...
Ale jakieś takie w ogóle złomy, nie? Nie, nasz, nie na nasz level.
No... Ale kocham cię, skarby, za to twoje nie, nie, wcale, kurwa, wcale.
Chciałam pierwsza opierdolić.
Tak, to jest kolejna taki... Myślę, że ten, ten nasz burdel to jest troszkę taki poradnik małżeński, także kolejna rada. Jak słyszycie takie nie, to znaczy, że wasza żona właśnie coś kombinuje i trzeba jak najszybciej iść do niej.
<laughs>
Skarbie, czy ty tam dobiłaś? Dobrze.
A i <laughs> pieniążki nam wpadły do wody.
No to wskakuj.
Nie da się, bo umrze i wtedy musiała całą drogę od początku biec.
Oj tam.
No przecież ja im walnę zaraz, no.
Co im walniesz?
Ej, kto mi zarąbał fraga?
Nie ja! Nie wiem kto, ale na pewno nie ja.
No na pewno.
I to był jakiś zły człowiek na pewno. O, podniosłaś Sterilium. To sobie chyba, chłopie, żartujesz.
Kto do mnie strzela?
Wszystko!
Ej, granata nam rzucili.
Gdzie?
Nie wiem.
Kropa!
Ale wiem, że rzucili.
Będzie tu coś ciekawego?
Tak, to są te laboratoria. Popatrz.
Dextera?
Mhm, tutaj się czegoś o sobie dowiesz.
Hmm, jej! Jak znam życie, to nie będę słuchać i się nie dowiem niczego.
Welcome to the Wildlife Exploitation Preserve.
Ale...
Jack says he built this place to promote science and discovery, whatever the hell, but it's B S.
Ale co tam? Dzień dobry, ja bym chciał pierdolić skrzyneczkę.
They're just using slag to experiment on every creature they can find.
Tak, trzymam E, żebyście nie krzyczeli, że nie trzymam E. Skarbie, gdzie ty jesteś?
Ale ja myślałam, że ty lubisz po prostu nawalać w guzik. Ja lubię.
Lubię! Ja też lubię! To mi krzyczą, że nie naciskasz E, wystarczy przytrzymać. Jestem na grzybku.
Ej, bo oni to zawsze muszą tak, wiesz, power wszystko, nie?
No, naprawdę, ból.
Mają taki power gaming, a my po prostu lubimy nakurzać w E, no.
Trzeba być dziwnym, jak się nie lubi nakurzać w E. Co we mnie strz...
Gdzie ty umrzyłaś?
Ariu.
Możesz mi powiedzieć, jak ja mam teraz do ciebie tam wejść?
No przecież spadnę do ciebie, tak?
No chyba nie.
Widzę, że to... Kurwa, gdzie on jest? Skarb... A dobra, nieważne.
<laughs> Krzyknęłaś I'm back, bitches. Nie wiem, czy słyszałaś.
U mnie krzyknęło coś zupełnie innego.
A, u mnie krzyk krzyknęłaś to, co ja powtórzyłam.
W ogóle brzydkie słowo. Yy... A dobra. Ale się nie martw.
Bo to jest badass, słuchaj, i to może dlatego taki little problem z nim.
Wiem. Co on... Skarbie, jak już podniesiesz item. <laughs> Bo tam masz drugiego pad...
No, to bazuka nam została.
No.
Ja się pytam, gdzie jest mój kurde...
Akurat mam przeładu... O.
Dobra.
Cyrilium! Nie, sorry, ja sobie na... O, czekaj, bo chyba jakiś pistolet przez przypadek zebrałam.
Ja chyba jakiś ten...
To ci...
Maszynówę, czekaj, zobaczę. Ale to są wszystko krapy straszne.
No, ale sobie zobacz, bo tam jakiś ma z efektem, nie? Także...
Dobrze, sobie zobaczę. Nie no, krap jak diabli.
No, są kropy, także nie ma się tu co, co za bardzo przejmować.
W ogóle się pochwalę, bo moja żona kupiła mi bazukę.
Tak? A, no tak.
No. <laughs> Ostatnio skarbie kupiłaś mi bazukę.
No bo taka biedna bez bazuki chodziłaś, jakaś taka gówniana, miałaś gównianą bazukę, to ci zrobiłam lepszą, no.
No, moje maleństwo.
A później cię muszę podnosić. A tak to masz lepszą bazukę i nie muszę.
Okie dokie, Sammy, let's say we start that test.
Och, myślałby kto.
It's Doctor Samuels.
Myślałby kto. Na arence ja, ja sobie radzę lepiej, ale dobra.
The test subject is still conscious. You can't expect me to...
Fajna ta doktor Samuels.
Sorry, baby. Oh, hey, you're in the preserve. I was gonna do this whole thing where I'd lure you in here and kill you, but you just, well, you just kind of showed up.
Spoko. Handsome check. A co to nam da fajnego?
Thanks for saving me the trouble, kiddo.
Krapy, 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 krapy. Srapy, trapy, krapy. Widzę, że zaczynam walić znowu.
Okej. <laughs>
Nie, jest spoko. Efekt nagrywania z gorączką. Wbrew pozorom, pomimo tej gorączki...
Że niby ja ci odmurzam.
A ty jesteś moją gorączką? Ty mnie nagrzewasz co najwyżej.
Chyba napalam. <clears throat>
Napalm. Dobra.
Przepraszam.
Też może być. Masz za co. Oj, sorry, teraz ja jebnęłam w mikrofon.
Cierpcie widzowie kiny, ja kaszlę, wycierpcie. Ha, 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 ha.
Przepraszam.
<laughs>
Ja, ja nic nie poradzę, no to miłość, tak?
Slag mutation is a volatile brew of science that dies with the face of Needless to say, I'm extremely interested in it.
Ja wiem, że mam gust z dupy, no przepraszam.
Get me some samples of the slag serum
Nic na to nie poradzę.
Vlogi z dupy, gust z dupy, źle z tobą, Kina, źle.
Hyperion is using on the wildlife.
Ale za to dupę mam fajną. Także nie ma się co przejmować się.
Leżę, leżę.
Na, nawaliłaś się jak... No zabijesz go?
Uwaliłam się jak zwierzę. O, jestem.
Ech. Boziu, daj mi siłę.
Nie. Cierpliwość. Bo jak dostaniesz siłę, to wszystkich.
Chyba ciebie.
Wszystkich.
Eee, myślę, że na tobą się zaspokoję. Co się z twoim krapem stało?
Nie wiem, on się buguje coś dzisiaj.
Nie wiem, co, coś nie chce z nami współpracować.
Gdzieś tam utknął, nie wiem, śpi.
Dobra, to ty walcz.
Wali śrubkę czy coś.
Świetnie. Co robi?
<laughs> Wali śrubkę.
Okej. Dla mnie spoko. Mm. Grenadesa sobie kupię i, i sprzedajemy krapy.
No i bo to gówno tu za nami wlazło.
Zaraz muszę się sprzedać.
No. Czy jest tutaj coś ciekawego? Nie ma.
Mamy krapy.
A no, srapy, trapy, krapy.
Krap trap byłby tu w siódmym niebie.
Srilium. Dobra, mamy jeszcze...
Ja się zastanawiam, kto miał taki monopol na te wszystkie, wiesz, skrzynki, że wszystkie wyglądają tak samo.
<laughs> To jakaś dobra firma poszła, nie? Pewnie penis ma jakiś tam, wiesz.
Nie tak.
Co mi dasz dobrego? Gównianą bazukę, dziękuję. Dobra. Młocia, bo tu znowu te skurwiele idą.
To je bijemy.
No. Za bardzo wyjścia nie ma. Łe! Wypierdalaj. Boże, na oczy mi poszło, ja nic nie widzę. Mushroom, ma... Co ja mam z tym mushroom w tym burdlu, kurwa?
Nie mam bladego pojęcia.
O, roboty znowu.
Dopiero teraz się zorientowałaś?
No?
Za tobą jest taki jeden mocno ustrzelony.
Dziękuję. A to ty, Jezus. Już mnie kurwa nie straszyć.
A, i gnojek rzucił mi granata.
Nieładnie. Znaczy, przypomnij po nagraniu, żebym sobie znalazła tabletkę.
Skarbie, nie słyszę cię, bo mi cię gra zagłuszyła.
Mówię, żebyś mi przypomniała po nagraniu, żebym sobie tabletkę znalazła.
Dobra. Ale przecież my nie możemy zajść w ciążę.
Dobra.
No chyba że Wojtek nam powie jak.
A wiesz. Ale ja nie, <laughs> ja nie chcę. Ja, ja wolę, wiesz, dla pewności.
Rozumiem.
Boże, przecież jak my byśmy się rozmnożyły. O Boże.
Ja bym tego na pewno nie wytrzymała.
Nasze dziecko by tego nie wytrzymało. Dwie najbardziej porąbane laski na świecie mające wspólnie dziecko. To się nie sprawdzi się. Ciśnij w skurwiela.
Już? Gówniany pistolecik, ale jak chcesz, to sobie podnieś. On już ci się do czegoś przyda.
Po to, żeby rzucić kogoś tym gównem.
O, super badass. Coś od... Kurwa.
Ej, bo on nam spałni na łbie to badziewie.
<laughs> No tak zauważyłam. No chyba se kurwa żartujesz, co? Yy, nie! Nie, nie!
Cholera, jak on jest taki wykręcony, to nie mogę... Nie mogę mu krytów robić. O, teraz mogę. Nie.
Dobra, skarby to robimy tak, cyk. No kurwa. Zajebiście.
Ech, ja zaraz umrę.
Nie umrzesz.
Ale jednak nie.
Twoja żona to the rescue. Na mnie zawsze możesz liczyć.
Jak nam się rozsypał.
Ale Srilium rzucił.
Jakaś gówniana snajperka.
O, ale daj snajperkę.
Ale w ogóle nie masz żadnej?
No nie mam żadnej!
No?
Rozmawiałyśmy ostatnio o tym pół godziny!
Ja myślałam, że już jakąś jakąkolwiek znalazłaś.
Nie, nie znalazłam.
Taki krab, że ja walę.
To będziemy walić skrapa. Ale czekaj! Skarby, stój! Gdzie ty jesteś? Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się. Aha, ze mną była Młocia!
Nie, nie było mnie, już kończ.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć.